Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu. Dawno już się nie odzywałem, bo się nic szczególnego nie działo, ale zaczyna się pomału coś dziać. Wreszcie śnieg topnieje, wręcz już całkiem stopniał. Tam gdzieś jeszcze może, zobaczcie, są fragmenty białego syfu. Niestety w lesie u nas, tu poniżej, jest tego <laughs> więcej na drodze. Czekam na deszcz, aż zmyje ten lód i taką nieprzyjemną maź pośniegową, no bo niestety służby nasze nie traktują nas jak te miejsca więcej ucywilizowane. Studzienna to takie dzikie miejsce. Tu dzicy ludzie mieszkają. No, a ja zgłaszam się z apelem, no bo powiem szczerze, że nie potrafiłbym się, momencik, nie potrafiłbym się inaczej odezwać, jak mieć jakąś tutaj prywatę. Prywata moja jest taka, że nadal ten tam z tyłu za mną, ten motorek, o, nie został sprzedany, a muszę go na gwałt sprzedać. Nie dlatego, że się coś psuje, czy coś się złego z nim dzieje, ale że drugie moto czeka w odwodzie, w zwodzie, <laughs> to kto inny jest. Także drugi motocykl jest, no i tam trochę kasy brakuje, nie, no wiadomo, damy sobie radę, ale wolelibyśmy mieć tą kasę, jak to się nazywa, już teraz i nie zapożyczać się, czy tam nie prosić kogoś o jakieś tam przysługi, choć ja wiem, że mam dużo fajnych przyjaciół, pozdrawiam was wszystkich. Przede wszystkim jednego, który się już deklarował o pomoc, z pomocą. Także za nią serdecznie dziękuję, ale próbuję sam to ogarnąć. No i właśnie to jest taka reklamówka, także to jest lokowanie produktu, ale lokowanie mojego produktu, <laughs> który muszę po prostu sprzedać. 25, 125, zmienię troszeczkę. O, tak. O, się tam prosiaczki denerwują. 125C model. Motocykl mojej żony. No, zrobiła nim może 10 km więcej, to Łukasz się doszkalał, bo czekał, jak czekał na A2, no to nim jeździł. Motocykl w stanie, można powiedzieć, jakby to określić, salonowym. Jedyne co tu tutaj to, ale to już było, z takim czymś kupiłem. Jak legendy głoszą, podobno dlatego on nie został sprzedany, bo ktoś zobaczył właśnie to i dlatego <laughs> już był kupiec, zaliczkował, a jednak nam się go trafił, tak, bo tak to byśmy czekali chyba do tej pory na tego lurkera. Nie, no żartuję. Na pewno już byśmy kupili, a może się po drodze rozmyślili. Także Lurker Z przeszłością u Tomjagów, Lukiagów i Eliagów. Te trzy osoby na nim jeździły, nikt więcej na nim nie jeździł, w większości to jeździł syn. Co przy nim robiłem? Wymieniłem świecę, bo był problem z odpaleniem na zimnym. Po wymianie świecy NGK, taka jaka powinna być, problem jak to się minął? Tak, no. To pierwsza sprawa, dzięki Piniowi, dzięki Piniu. Dobra rada, zresztą wszystkie rady Pinia są bardzo dobre. Następna sprawa, co tutaj było robione? No nic nie było robione. A, no, było. Łańcuch wymieniłem na lepsiejszy. Także założyłem Dida. Tu właśnie jest ten Did. Skromny, a złoty. No i zębatkę. Zębatkę wymieniłem 44 zęby z 46. Starą zębatkę oczywiście też daję, jeżeli ktoś będzie chciał powrócić do ustawień. Ale mam brudny obiektyw. Jak ktoś będzie chciał powrócić do ustawień, to ja mu serdecznie ją... Znaczy wszystko oddam, nie? Mam też tutaj takie naklejki, które były. Ja ich nie naklejałem, bo moim zdaniem one oszpecały motocykl. No i dokręciłem już do sprzedaży z powrotem sety tylne, które były odkręcone przez cały czas użytkowania. Także w ogóle na nich nie było jeżdżone. Także ja od razu, jak tylko motocykl do mnie do domu przyszedł, to już je odkręciłem, bo wiedziałem, że ten motocykl będzie tylko jednoosobowy. No i co? No i tak to nic się nie działo. 4800, zaraz zobaczymy, ile kilometrów ma. 4899. Ja napisałem tam 5000 na ogłoszeniu, a ma tyle. Czy pali? Żeby mi ktoś nie zarzucił, że ja go ciepłego odpalam. Gdzie tą rurę? Tutaj dotykam. Zimna jest. Nie odpalałem. Zaraz mnie chyba krew zaleje, bo jakoś sobie dotknąłem dłonią i wyłączyłem przy próbie zapalania motocykla, także nie nagrało się tam cały mój monolog, prawie 5-minutowy, także ponownie przystępuję <laughs> do kręcenia. Odpalimy. Co prawda motocykl już był zapalony przez jakieś, no te 5 minut i ponownie przystępujemy do zapalania. <laughs> Przepraszam. Ale tak to jest, jak się ma sprzęt. Raz jeszcze nie zapalił. Za tym pierwszym kopnięciem, no ale tak. No, tak jak widzicie, zapalił, jest cichutki, spokojniutki, pyrkający motorek.
Wad fabrycznych nie widzę. Na początku trochę mnie przeraził te dymienie z tłumika, ale to tak podobno większość motocykli może mieć, jak są nowe. Może ja po prostu takich tu jechałem, mogłem go troszeczkę dłużej przejechać, a tylko 3 km. Może by się to wydymiło i nie miałbym z tym żadnego problemu. Wszystkie światła działają jak należy. Czy te LEDowe, czy dzienne. Tak, tutaj jeszcze jest wszystko oświetlenie działa, jakby ktoś tam miał jakiekolwiek wątpliwości. Kierunkowskazy bardzo mocno świecące. W nocy jak się za tym motocyklem jedzie, jak zaświeci kierunkowskazami, to aż rażą. No taka jego, o, jeszcze tu. Bardzo fajna lampa tylna. Zresztą ci, co oglądali, mam nadzieję, lurkery już coś o nich wiedzą. Także gdzie tu się wyłącza? A tu. No także ten klakson także też ładnie trąbi. A tutaj mam jeszcze, a tu mam, Zdzisek się denerwuje tam. No dobra, taki mały przerywnik artystyczny. I tak to jest. Ten motocykl jest na sprzedaż. Naprawdę mi zależy na sprzedaży. Jeżeli po prostu jesteś zainteresowany, serdecznie zapraszam do kontaktu. Nie ukrywam, że z racji tego, że zależy mi, to ta cena może być relatywnie i zadowalająca dla kupującego, mniej mnie. Natomiast ja z racji tego, że mam tam wzięty kredyt, no wolę zejść z ceny i po prostu sobie ten kredyt szybciej spłacić i nie odpłacać odsetek. Także tutaj naprawdę, jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam do kontaktu ze mną albo tutaj na komentarzach. A najlepiej na komentarzach, jeżeli napisze mi priv, to zawsze się możemy jakoś spiknąć, czy na Facebooku, na stronie Zontesa. O, właśnie, jakby ktoś bardzo chciał, to wraz z motocyklem mogę odstąpić prawa do administrowania tą stroną. Choć nie wiem, czy to jest zaszczyt, czy ktoś może potraktować to w inny sposób. Natomiast no, strona jest taka prężna. Fajni ludzie są tam na tej stronie i generalnie, no ja też bym tam chciał uczestniczyć, ale jeżeli ktoś by był bardzo chętny, na pewno będzie więcej kompetentny niż ja. Osoba, która już tego Zontesa mieć nie będzie. Miłowani moi, no to wszystko z tego vloga określonego, jak to się nazywa? Się wyłączę.
Kręconego kamerką, Boże, telefonem mojej żony. <laughs> Także jakby co, no to wiecie, tu stoi fajny Zontes i zapraszam, naprawdę jest dopieszczony i starałem się o niego dbać. Zresztą jak wszystkie moje sprzęty, ci kupcy, którzy kupili ode mnie Yamahę, mam nadzieję, ode mnie, od Łukasza Yamahę też na mnie nie psioczą i są zadowoleni, bo rzeczywiście ten motocykl naprawdę był w świetnym stanie, także i mam nadzieję, że ta osoba, która byłaby hipotetycznym, ewentualnym kupcem tego tutaj Zontesa, będzie też zadowolona. Także zapraszam do kontaktu. No i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. A, bo Łukasz ma już nowy motocykl, także jak już mówiłem, jest nowy motor. Niektórzy już wiedzą, niektórzy jeszcze nie, ale maszyna jest... No ja mogłem pomarzyć. Ja do tej pory o tym motocyklu marzę, także wam powiem tyle. To motocykl jest przekozacki. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz. Pa.